Dzień dobry wszystkim. No dzisiaj rozwiążemy albo omówimy rozwiązanie zadania domowego. No i rozpatrzymy jeszcze jeden przykład podobny. Więc przypomnę to zadanie, z, chyba dwie lekcje wstecz było zadane. Mamy na wykresie zależności ciśnienia od temperatury pewien zamknięty cykl termodynamiczny, składający się z czterech przemian. Pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej. Tu strzałeczki zabrakło jeszcze. No i te cztery, cztery stany, w których rozpoczynają się te przemiany. Oznaczyłem tu A, stan A, stan B, stan C, stan D. I jeszcze pojawił się tu stan E, który niektóry, jakąś wielkość, jakaś wielkość opisująca ten stan E jest identyczna z inną wielkością fizyczną opisującą stan A lub stan D. Potem powiemy, jaka to jest wielkość. No i teraz jak to, jak to się rozwiązuje? No, ma, zadanie polega na tym, żebyśmy ten cały cykl, również z uwzględnieniem położenia tego punktu E na wykresie, przedstawili w innych układach współrzędnych. Tu w tym przypadku w układzie, w którym na osi pionowej jest ciśnienie i objętość, oraz następny na możliwość, gdy na osi pionowej jest temperatura, na poziomej objętość. Tu już są te rozwiązania, więc nawet je szybciutko jeszcze raz wszystko, wszystko pokażę. Wy możecie sobie zatrzymać ten film cały, także dla Was to nie ma problemu. Więc jeszcze raz pokażę pierwszy punkt, no nawet z nazwami przemian, ale o nich zaraz będziemy rozmawiali. Pierwszy wykres, który musimy przedstawić na wykresie. Następnym ten cały cykl przedstawić trzeba. I następne rozwiązanie. No dobrze. No to jest jak, jak to się robi. Znaczy podamy swój sposób. Pierwsza rzecz to jest nazwanie, nazwanie tych czterech przemian. Pierwszej, drugiej, trzeciej i czwartej. No trzeba zobaczyć, jaka wielkość, jaka wielkość w danej przemianie jest stała. Więc tu pewna podpowiedź. Jak mamy wy-, znaczy układ, w którym jest ciśnienie i temperatura na osiach, no to wykres stałej temperatury to jest taka linia.
Wykres stałego ciśnienia to jest taka linia równoległa do osi temperatury. A wykres dla stałego, stałej objętości to jest linia wychodząca z początku, z początku układu. No więc szybciutko możemy stwierdzić, że w przemianie pierwszej na pewno nie, nie jest stałe ciśnienie i temperatura i ta linia wychodzi z początku, z początku układu. Jeszcze raz pokażę długopisem. Ta linia wychodzi z początku układu, więc na pewno jest to przemiana izochoryczna. Przemiana druga, no to widać, że stała temperatura jest. Przemiana trzecia, stałe jest ciśnienie. No i przemiana czwarta też stała, stała temperatura. Czyli już wiemy, że ta pierwsza to jest na pewno izochoryczna, druga to jest izotermiczna, trzecia to jest izobaryczna i czwarta znowu izotermiczna. A teraz jak się ten drugi parametr w danej przemianie znaczy zmienia. Więc tak, w przemianie tej pierwszej to jest na pewno przemiana izochoryczna, więc mamy to izochoryczne. I teraz co się dzieje z temperaturą? No, idziemy w kierunku coraz większych temperatur, więc iz-, izochoryczne ogrzewanie. Przemiana druga, no na pewno izotermiczna już wiemy. I teraz patrzymy na, ciś-, na ciśnienie. Jest coraz do dołu idziemy, coraz mniejsze ciśnienie, więc, więc coraz mniejsze ciśnienie, czyli izotermiczne rozprężanie. Bo w tym, wtedy się objętość akurat zwiększa. Trzecia przemiana, izobaryczna, izobaryczna, to już wiemy. I teraz temperatura, temperatura maleje, przepraszam, temperatura maleje, czyli i ponieważ objętość też tej przemianie maleje. Czyli y, moglibyśmy powiedzieć, że to jest izobaryczne sprężanie albo izobaryczne oziębianie. Może to byłaby lepsza nazwa. Znaczy sprężanie, jeżeli chodzi o objętość, chociaż tu nie jest, w, tej, w tym przypadku nie jest to takie oczywiste, ale na pewno jest to yy, znaczy izobaryczne oziębianie, ponieważ widzimy, że temperatura tu się zmniejsza. Więc można i tak, i tak nazwać. Jeżeli nazywamy, mówimy sprężanie czy rozprężanie, jeżeli chodzi o zwiększanie lub zmniejszanie objętości, to można to nazwać właśnie sprężaniem, ale może lepsza byłaby nazwa izobaryczne oziębianie. Więc jest w tym kierunku przemiana.
No i jeszcze ostatnia przemiana, ta czwarta, już wiemy, że to jest przemiana izotermiczna, bo tu się nie zmienia temperatura. Ciśnienie jest coraz większe, a więc to jest izotermiczne sprężanie. No i teraz próbujemy, próbujemy te cztery przemiany, a jeszcze, jeszcze więcej ten punkt E, który też tu jest istotny. Te linie przerywane pokazują, że pewna wielkość fizyczna z tych trzech, ciśnienie, objętość lub temperatura, dla dwóch, tych dwóch punktów A i E czy D i E jest taka sama. No, w przypadku A i E to jest ta jest linia prosta, równoległa do osi temperatury, czyli na tej linii wszystkie punkty mają takie samo ciśnienie, czyli w stanie A i w stanie E musi być takie samo ciśnienie. Trzeba będzie to uwzględnić na tym drugim wykresie. No i teraz punkty D i E leżą na linii wychodzącej z początku układu. W tym układzie to taka linia przedstawia punkty czy stany o tej samej objętości, czyli objętość w stanie D i, i w stanie E jest taka, taka sama. I to musi być to uwzględnione na wykresie następnym. No i spróbujemy teraz, jak to narysować w tym innym układzie. Tu mamy układ, gdzie na osi pionowej jest ciśnienie, na osi poziomej objętość. No to patrzymy. Przemiana pierwsza, czy pierwsza część to powinien być taki szkic narysowany, jeszcze bez uwzględnienia tego punktu E. Tylko chodzi o narysowanie tych czterech przemian i kierun- kierunku to, tych procesów. No na pewno te kierunki muszą być takie, żeby ten cały cykl, te strzałki, yy, znaczy idąc za tymi strzałkami musimy dojść do punktu początkowego. Yy, więc yy, jeżeli nawet ktoś źle rozpozna kierunek procesu i okaże się, że dwie strzałki prowadzą do tego samego punktu, no to któraś z nich jest na pewno niepoprawna. Więc pierwsze. Yy, pierwszy punkt to jest przemiana izochoryczna. No to na wykresie takim, gdzie jest objętość, no to przemiana izochoryczna to jest przemiana obrazowana taką linią. To jest linia stałej, stałej objętości. No i mamy właśnie tą pierwszą przemianę izo, izochoryczną. Izochoryczne, tu mamy izochoryczne y, ogrzewanie. Y, no to właśnie, y, więc narysujemy, narysujemy z punktu początkowego, z punktu A, znaczy przez punkt A przechodzącą jedną izotermę, to jest ta, ta linia, to jest, tu nie wiem, czy jest widoczna dokładnie, jedna hiperbola.
I przez y, punkt B przechodząca druga hiperbola, to jest też izoterma. Już wiemy, że im wyższa izoterma, tym wyższa temperatura, czyli, czyli wszystkie punkty na tej wyższej izotermie y, są to punkty, dla których temperatura jest ta, taka sama. Wszystkie punkty, które są na tej niższej izotermie, to są punkty o tej samej temperaturze, ale temperaturze, temperatura na tej wyższej izotermie dla tych stanów jest wyższa niż dla tych stanów na tej niższej izotermie. Czyli ponieważ to jest ogrzewanie, no to idziemy od niższej izotermy do, do wyższej, czyli strzałeczka jest z góry. Druga przemiana, izotermiczne rozprężanie. No, przemiana izotermiczna na wykresie zależności ciśnienia od objętości. Wykresem tej przemiany jest linia, jest hiperbola, właśnie my już mamy tą izotermę właśnie. I jest to rozprężanie. Rozprężanie, czy objętość się zwiększa, czy idziemy w tym kierunku. Trzecia przemiana, trzecia przemiana, izobaryczne sprężanie. No to na, na tym wykresie izobaryczna przemiana to jest, o, to są punkty o stałym ciśnieniu, tak? Tak będzie lepiej. I sprę, znaczy sprężanie, że objętość ma się, ma się zmniejszać, czy idziemy w tym kierunku, yy, znaczy dla coraz mniejszej objętości, czyli strzałeczka jest w lewą stronę, zgodnie, przeciwnie do, do osi objętości. No i czwarta przemiana, izo, izotermiczne sprężanie, czy objętość się tu zmniejsza, znaczy, przepraszam, izo, tak, izotermiczne sprężanie. Akurat patrzę w kamerę, a w kamerze są bardzo małe, małe, małe te literki. O, izotermiczne sprężanie, więc przemiana izotermiczna, więc na pewno izoterma jest, czy hiperbola jest wykresem tej przemiany i spręż, sprężanie, czyli objętość ma się zmniejszać, czyli strzałeczka jest w tym kierunku. I na początku powinniście narysować tylko te, te cztery przemiany, tak żeby ten cykl się znaczy zamknął cały, żeby był zamknięty. No i teraz kwestia uzgodnienia tego punktu E. Więc ja podam swój sposób, że, że wtedy uzgadniamy na razie tylko ten stan E z jednym z tych dwóch, z tych dwóch punktów, albo D, albo z E. Więc widzimy, że może, więc ja najpierw uzgodniłem stan A, A z punkt, ze stanem E. Stan A i stan E ma takie samo ciśnienie. Więc patrzymy, u nas jest ciśnienie na tej osi, czyli jeżeli mamy ten stan A, a stan E ma mieć to samo ciśnienie, czy musi ten punkt E leżeć na linii równoległej do osi, osi objętości, czyli na tej linii. Tu znajdujemy stan E. I wtedy, jak już mamy ten stan E, to od razu ze tego stanu E szukamy stanu D. Więc patrzymy, co łączy nam stan D i stan E.
Leżą na linii wychodzącej z początku układu. W układzie P, P T to jest, są punkty, o dla których taka sama jest objętość. Więc objętość musi być tu taka sama. W takim razie, jak tu mamy stan E, to takie punkty o tej samej objętości, tu mamy oś objętości, to są punkty leżące na osi prostopadłej do osi objętości, czyli stan D znajdziemy w tym miejscu. I dopiero jak ten stan D tu znajdziemy, to wtedy dopiero rysujemy tą linię i przedłużamy tą linię. Tak? Czyli czy pierwsza rzecz to jest narysowanie, naszkicowanie sobie tych czterech, czterech przemian, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, jeszcze bez uwzględnienia tego stanu E. Wtedy następnie y, uzgadniamy y, stan A ze stanem E, potem stan E ze stanem D i dopiero dorysowujemy resztę tych wykresów. Wtedy wiemy, gdzie, yy, znaczy, gdzie musimy zakończyć tą drugą przemianę i, i gdzie rozpocząć tą przemianę trzecią. No i to jest pierwszy, pierwszy wykres. No i teraz to samo na wykresie zależności temperatury od objętości. No więc patrzymy jeszcze raz. Czyli to jeszcze raz temperatura na osi pionowej, objętość na osi poziomej. No to pierwszy ten szkic. Najpierw no już mamy rozpoznane te przemiany, więc yy, przemiana najpierw pierwsza to jest izochoryczna, druga izotermiczna, potem izobaryczna i jeszcze raz izotermiczna. Więc izochoryczna, patrzymy. Czy na osi gdzieś tu jest objętość? Yy, patrzymy. Jest na osi poziomej jest objętość, więc przemiana izochoryczna to jest przemiana, yy, przemiana obrazowana taką linią pionową. Tak? Więc ten, ta pierwsza przemiana, tu nawet nie mam tego numerka, muszę tu ją dopisać. O. Więc pierwsza przemiana na pewno będzie na linii pionowej. Jeszcze te, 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 tą strzałką się nie zajmujemy, tylko pierwsza jest pionowa. Potem druga przemiana izotermiczna, no to patrzymy, czy na osiach jest gdzieś tu temperatura, jest temperatura, więc przemiana izotermiczna obrazuje to linia prosta, równoległa do osi objętości, prostopadła do osi temperatury, tak? Więc druga przemiana będzie wzdłuż takiej linii. Trzecia przemiana izobarycz, izobaryczna. Izobaryczna, tu nie ma, nie ma na osiach, nie ma nigdzie ciśnienia, więc w wykresie zależności temperatury od objętości, jak ciśnienie jest stałe, to przedstawia to linia wychodząca z początku układu. Więc z pewnością ten, trzecia przemiana będzie na linii, która wychodzi z początku układu, czy gdzieś na tej linii będzie to ta trzecia przemiana.
No i czwarta przemiana jeszcze raz, bo ona już była izotermiczna, więc izotermiczna jest tu temperatura, więc y, przedstawia to linia prostopadła do osi temperatury. No i teraz y, kierun kierunki tych strzałeczek. Y, pierwsza to jest izochoryczne ogrzewanie. Izochoryczne ogrzewanie. Więc już, że izochoryczne, to już wiemy, że prostopadle do osi objętości, a ogrzewanie, czyli coraz większa temperatura, czy tu mamy temperaturę, więc w górę na pewno. Druga przemiana. Izotermiczne rozprężanie. Izotermiczne rozprężanie.